Uwaga, mamy jeszcze jedną rzecz do ogarnięcia. Mamy jeszcze jedną rzecz do ogarnięcia, bo uwaga, czy ja jestem w stanie wam to pokazać w taki sposób, żeby wam nie pokazywać całego Facebooka, bo byłaby trochę lipna. Um, mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. Sekunda, dajcie mi to tylko ogarnąć. Pójść wać, to ja, kapitan. Kurde, jeszcze pies mi szczeka, soruwa. Dobra, dajcie mi, nie wiem, puścić coś w tle, żeby nie było tak głucho. Kozak. Mi słów, ja w krainie snów, znów stoję jak słup, wyglądam jak kul, czuję się jak król, zadzwonię do dół, druga w nocy już nie odbiera. E, uwaga, czat! Kiedy nie było streama przez ten tydzień, rozpocząłem swój pierwszy raperski beef z żaluzją. K***a prawda. E, tak naprawdę Żaluzja ocenił, e, z racji, że ktoś z czatu mu podesłał e, piosenkę Kraina Snów, moją piosenkę, jeżeli nie wiedzieliście, nie wiedzieliście. E, I no, i, i, i Żaluzja nie wypowiedział się zbyt, opty- nie tyle co optymistycznie, co nie wypowiedział się zbyt um, pochlebnie na temat mojego wokalu. Chcę wam to pokazać, to było gdzieś na mojej e, grupie na Facebooku. E, sekunda, dajcie mi tylko zrobić jedną rzecz. Czy jestem w stanie wyłączyć jakiś czat, żeby nikt do mnie nie pisał? Wyłącz status aktywności dla wszystkich kontaktów. Dobra, kozak czat, dobra, zajebiście, w ogóle fajny fanart. Um, zdejmuj czapkę, Rudasie. Nie no, czapka Disa musi być, czat. Nie ma szans, że nie. Um, jesteśmy na Facebooku. Kozak, nie? Fajny fanart, to tak tylko chciałem powiedzieć. Bardzo ładne, zostawiam łapkę. E, zjeżdżamy niżej, uwaga! Duży beef! Duży beef! No. Czy masz coś przeciwko puszczaniu muzyki od Enigma Studios na, na streamie? Diables, nie, uwaga, nawet nie dostaniesz claima, jeżeli byś tego użył w filmie na YouTubie z racji, że podczas yy, załatwiania spraw dystrybucji tracku nie odpaliłem yy, automatycznego claimowania.
Nie jest jakieś, to nie jest jakieś...
Także spokojnie możecie tego używać w filmach i tak dalej. It's all cool. It's, it's, it's all cool? Co ja pier... Dobra, wiecie co, nieistotne.
Nie, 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 po prostu nie jest jakieś, to nie jest jakieś, wiesz, wow. Ja
Żaluzja Solones ocenia Lil Nigma. Uwaga! Lecą ostre słowa! Czat! Lecą ostre słowa!
też nie jestem jakiś chuj jak to, ale... Enigma to nie jest to. <clears throat> No nie, to jest to.
To jest to.
Sztywno, nawijasz jak mój stary po kursie bycia luźnym. Tak wiesz, bez offense, ale nawijasz jak mój stary po kursie bycia luźnym.
Kurwa!
Tak jak mój stary se stanął przed mikrofonem, jak po kursie bycia luźnym, nawinął i chuj.
No nie! Jak stary po kursie bycia luźnym! Lecimy dalej!
<laughs> Mamy telefon zapisz i weź. Weź ty kurwa, pier... się w łeb kurwa. A tego to, leć jak mój stary po kursie bycia luźnym, ta twoja nawika nie pasuje w ogóle do twojego, twoja liryka nie pasuje do tego, jak nawijasz, czaisz, o co
To o was! No nie! W ogóle gość myślał, że chyba to ja podesłałem na czacie. W sensie, żaluzja myślał, że ja podesłałem na czacie, ale to w zasadzie chyba nie byłem ja. W sensie, że ja zobaczyłem dopiero shota na kurwa mojej grupie. Ale nie, dobra, czat, ta, tak bez trollowania, całkiem na serio. E, nie mam nic do żaluzji. E, tak mówiłem, nie wypowiedział się pochlebnie na temat mojej części tracku, ale tak jakby to jest y, jego opinia. Po pierwsze, gust jest jak chuj, każdy ma swój. Po drugie, e, to jest rzeczywiście dobra krytyka. Jak możecie usłyszeć, powiedział tutaj, że liryka, tota- liryka totalnie nie pasuje do e, flow, jakiego użyłem na tracku i tak dalej. Z czym się zgadzam. I uwaga, mówiłem to jeszcze zanim to powiedział Żaluzja u siebie na streamie. E, mogliście pamiętać, bo też e, po tym jak kończyłem, po tym jak skończyłem track i podczas gdy kończyłem track, mówiłem, że to wszystko się nie klei. Ja wypuściłem ten track tak naprawdę tylko dlatego, on miałby zostać w Wolcie. Ja wątpiłem, że go kiedykolwiek wypuszczę, <laughs> ale z racji, że kurwa codziennie dostawałem od was wiadomości. Yo, wypuść ten track! Wypuść, wypuść Krainę Snów. W sensie, to się jeszcze nie nazywało wtedy Kraina Snów, ale wszędzie dostawałem na kurwa Instagramie, na Facebooku, na każdym możliwym streamie. E, dostawałem później Później jak wrzuciłem shot na kanał mój drugi na YouTubie, to też yy, w ogóle ten shot się wyjechał na prawie trzysta tysięcy wyświetleń. Także stwierdziłem, dobra, idę na streamy, kończymy track. I to resztę chyba powinniście znać, tak mi się wydaje. Eee, no.
Twojego, twoja liryka nie pasuje do tego, jak nawijasz, czaisz, o co chodzi? Jak nawijasz takie rzeczy, to z jakąś charyzmą, z jakimś kurwa, wiesz, to ma być rap wtedy raczej bardziej z takim testosteronem jakimkolwiek, a tutaj tylko czukasz
I tu się, tu się zgadzam, tu się zgadzam. I tak jakby kurwa, błagam, dla wszystkich, którzy pisali, że ten, że Patus, że jak on tak może, że kurwa, co on sobą reprezentuje. To jest żaluzja, czat! Ktoś zajebiście wypunktował w komentarzu, dziękuję za trzy złote, jesteś najlepszy, dzięki Kokosek. Ktoś słusznie wypunktował gdzieś w komentarzu, nie chcę mi się teraz tego szukać, że no gość nawija w piosenkach teksty typu stary zaj... matce hantlem w kręgosłup, czego wy się spodziewaliście, że będzie się jak arystokrata wypowiadał na streamach? No nie, to jest styl wypowiedzi żaluzji, w sensie ja do niego nic nie mam, to jest jego styl, zajebiście. I tak jakby doceniam mocno, że skrytykował track na poważnie, podszedł do tematu, a nie powiedział, wiecie, zobaczył, że o, jakieś to viewsy zbiło, to o, po, będę mu lizał dupę, dobre, zajebiste i kurwa tyle, nie? E, Jackson, nie pisz do mnie, błagam cię, kurwa, bo jestem na streamie. Człowieku, czy ja tam pisałem do ciebie jakieś przypołowe rzeczy? X D? Kurwa! Ty chuju! Jackson, dobra, wiecie co, ja utnę na wszelki kurwa, jakbym jakąś ważną wiadomość dostał po lewej. Dobra, kozak. <laughs> Dobra.
Rogan i mojego starego po kursie bycia luźnym.
Stary po kursie bycia luźnym. Tak, napisałem mu w rów wiedź, to dokładnie tak, bo czat, będziemy dzisiaj grali w samochody, mogę wam to już zdradzić. I z tym praktykuję przed streamem. Nie dość, że ma więcej godzin w Eurotrucku, to jeszcze jeździ I R L. To jest nie fair! Nie jeździłem samochodami nawet w grach komputerowych, od kur... chuj wie kiedy. Jak coś obgadujemy dramę póki co.
Nie ma, że na temat nie mam więcej tekstów.
U.
Ten chłop leci fajnie, ten chłop już wpada z takim luzem, czaisz, o co chodzi? Nie chodzi o to, że...
Cześć, o co chodzi?
<clears throat> Nie chodzi o to, że ja chcę go nawyzywać, ja powiedziałem, że to jest mało nie, no.
Nie, nie, ja to, wiecie, i to w stu procentach ja to rozumiem. To też próbuję wam przekazać dla tych, którzy mówili, że, że chłop mnie totalnie pocisnął, że jest drama. Nie ma kurwa żadnej dramy. Skrytykował track i nawet się zgadzam z jego krytyką i sam to też mówiłem wcześniej. W sensie inaczej, mam też trochę wrażenie, że Żaluzja i ja mamy trochę inne style. Ja staram się też, ostatnimi czasy przynajmniej, bo też nie zawsze. Bo ja wiecie, ja lubię taki kurwa rap z testosteronem do, dojebany, czasem fajnie się tego słucha. <laughs> Christmas Pog, Enigma, Resident Sleeper. Dobra, Mateusz, chuj ci na ryj. Um, I w sensie spoko, tylko zdaje mi się, że ogólnie taki melodyjny, bardziej melodyjne tracki nie podpadłyby nigdy żaluzji. I to jest w sensie jedyna, e, to jest, to jest takie moje spostrzeżenie, które zauważyłem i, i nie wiem, czy tak jakby jakkolwiek pozytywnie by ocenił jakiś mój poważny track bardziej melodyjny. Sharp trzy złote, jeszcze chwila i się wysram. Spo A, Sharp! Sharp to legenda, już dwa razy na moim story na Instagramie się pojawił czat. Sharp to jest kozak. Zawsze sra, kiedy ogląda moje filmy, kozak.
Jeden ma takie, jeden ma takie zdanie, drugi ma takie zdanie. Mi się nie podoba, jak ten gościu pierwszy nawija, dla mnie to jest zbyt sztywne i nie mogę, to nie przychodzi przez mój ucho, ale ten gościu wjechał na takim luzie drugi, czaisz? No i ten gościu leci z takim luzem, on podbija te słowa, to leci tak naprawdę kur...
Subów.
luźno, zajebiście, serio, leci zajebiście, stary.
Zostawił lajka, uwaga czat! Żaluzja zostawił lajka pod naszym trackiem. Legenda polskiego rapu. Kozak. Nie, ja żaluzji, ja jestem fanem żaluzji, od zawsze mówiłem. W sensie, od kiedy...
Ten drugi gość spoko poleciał, ale ten pierwszy mi tak, czekajcie, idę się odlać, bo siedzę już dwie godziny, nawet ciku nie byłem czegoś.
Ty... Poszedł się odlać, bo dwie, dwie godziny nie sikał chłop. Dzięki za trzy złote, remiksiak. E, nie, żaluzja, kurde! Timon, nie pisz do mnie, streama mam. Dobra, zmieniam tą scenę, bo się boję tego Facebooka, czat, bo jeszcze, kurde, nie wiem. Menedżer napisze i będzie Lipna, że kurde upubliczniam jakieś rzeczy. <laughs> Patotrapu. Eee, no można też to tak nazwać, ale no. Znaczy nie chcę mu umniejszać, nie? Eee, ale nie wiem, czy sam tak nie, nie określał gatunku muzycznego, który robi. Eee, więc takie rzeczy się działy na e, naszej grupie na Facebooku. Swoją drogą, jeżeli chcecie dołączyć, zapraszam. E, tyle. E, więc drama obgadana. Nie ma żadnej dramy. <laughs> Stop, full stop dla tych, którzy myśleli, że jest jakiś beef. Nie ma. Koniec, tyle. Chciałem, zanim cokolwiek jeszcze, jakkolwiek się to rozwinie, e, w social media chciałem tyle zaznaczyć. Może zmień nazwę na Rudy Enigma streamuje. Nie, miał być Rudy Zaczynnik bardzo wieje. To był jeden z pomysłów. Ale nie, no nie, nie będę zmieniał teraz niku, jeszcze ktoś mi zjankuje. Kto mi ciągle daje czarnego YouTube? Przestań mi tak robić. Jak wchodzę na incognito, czemu teraz to jest default? W T F. Ten od srania dwa razy na story, a trzy razy w filmach. Widzisz grę polio. Dobra, czad. Więc to mamy za sobą. Przegadaliśmy co? Przegadaliśmy yy, fakt, że nie ma tak naprawdę żadnej dramy. Yy, przegadaliśmy fakt, że my jesteśmy w top, viral top pięćdziesiąt Spotify'a polskiego, także kozak. Dobra, uwaga, celowo nie patrzyłem na kartę na czasie, żeby z wami to przeglądnąć. Teraz, tutaj, w weekend. Także nice. Czarny gorszy. Czarny YouTube jest gorszy, przepraszam. Muszę to powiedzieć, bo tragedia. Czarny motyw YouTube jest... Nie gramy w grida. Uwaga, to nie jest grid, co dzisiaj będzie robione, tak? Tylko chciałem zaznaczyć, kozak. Koronawirus w Polsce. Jak bardzo nas to interesuje? E, czerwona strefa w całym kraju, każdy powinien to wiedzieć. E, nie będziemy oglądać, kur... pięćdziesięciu czterech minut pierdolenia. Ehm, no, y, Ariana Grande, skipnijmy to. <laughs> Blog ekipa, no też nie ma co oglądać. E, kto, kto ten, kto śledzi, to oglądnie sobie prywatnie. Dobra, e, ała, moje oczy, dobra, we tam klej dupę. Forza, nie, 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 Forzy też nie będzie. Dobra, zobaczycie zaraz. E, sorry za psa w tle, nie jestem w stanie go uciszyć w tym momencie. On się wyszczeka i będzie gitara. Adi!